Idziemy.
Co tam?
Kolega Paweł, Janusz, Lukas, Mario. Zaplecze internetowe.
Bo paluj 50 NTSC jest, nie wiem ile.
Dako. Pomachaj.
Bo paluj 50 NTSC.
I koledzy.
Nie, no.
Czyli on ma teraz 50 Hz w poziomie, tak? Monitor nie obsługuje, on obsługuje tylko i wyłącznie 60.
Mamy.
A, bo monitor 160.
50 albo To jest tylko
Niektóre
No to musimy,
60.
mają 120.
dobra, to zmieniamy na NTSC. To zmieniamy na NTSC.
Ale to telewizory bardziej, prawda? Monitor mają standardowo 60 Hz.
No to zmieniamy na NTSC. Ok, pierwszy raz wypróbuję sobie.
To jest stary monitor, on ten.
No, no. Czyli NTSC, tak, reset.
Albo spróbuj
Save, nie.
On chyba ma
podłączyć do innego monitora.
No nie, to już nie będę tu Jackowi dupy zawracał, już wystarczająco naprawdę.
56 MHz.
Dobra, i teraz zobaczymy, czy będzie ekran. To jest w NTSC teraz, przynajmniej powinno. O, czyżby było dobrze?
Bo teraz ma więcej, on ma 56 chyba.
Wow! No ja wiem, wiem, wiem. Settings. No to pierwszy raz widzę w NTSC jakiś obraz, to fajnie. No, bo to się jakoś myszą naprawia.
Dobrze wiedzieć, że łapie.